Wow! Wow!
Uhu! Niespodzianka, Jason!
Wow, fajna niespodzianka.
Dlaczego nie zaprosisz przyjaciół? Telefon. Proszę.
Halo, przyjdź do mnie. Mam fajną niespodziankę dla ciebie.
Hej, Jason.
Hej, chcesz zagrać?
Tak, pewnie.
Dmuchańce, dmuchańce, witamy na naszych dmuchańcach. O, witamy na dmuchańcach, mamy najfajniejsze dmuchańce na świecie. Dmuchańce.
Możemy dołączyć?
Hej!
Możemy dołączyć, możemy dołączyć, możemy dołączyć, możemy dołączyć.
Możemy dołączyć, może? Tak, ale najpierw sprawdzę wasz wzrost.
Okej.
Dobra, sprawdźmy wzrost. Chodźcie. Dobra, sprawdźmy. Jesteś wysoka wystarczająco? Nie, niestety nie za wysoki. Następne. Niewystarczająco wysoka, nie wejdziesz.
Pa, kochani. Ale zabawa! Uuu. Wow! A! Wow! Fajnie. To nie fair.
Tak, to nie fair.
Prześlizgnijmy się.
Dobry pomysł.
Dobry pomysł, Jason.
Dobra, kto chce dmuchańce, kto chce wejść? A?
Ja.
O, cześć, cześć, zobaczymy, czy jesteś wysoki. O, wysoko, dobrze. No ty też, o, super. Co to ma być? Hej, co to jest? Wracać! Hej, wracać, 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 co to ma być? Wracać!
O, bardzo wysoko. Raz, dwa, trzy. A! Fajnie. Co zrobimy, Jason? Nie wiem.
Kapelusze.
Dmuchańce, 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 jesteście wystarczająco wysocy?
Tak.
Jesteś?
Tak, jestem wystarczająco.
Ja też, patrz.
Zobaczmy. Chwileczkę. Nie jesteście! Żadnych czapek! Nie jesteście wystarczająco wysocy, nie wejdziecie.
Wejście, wejście, wejście. Hu, hu, hu. Co to jest? Co to jest? Hej, hej, zostaw, ej, ej, odejdź, odejdź, co to jest? O, au, au, moja noga! Au, au, moja noga! O, złapię cię! O, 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 złapię cię! O, złapię cię! Hej, wracaj, wracaj!
Tak! Udało się!
Hej, to wy! Nie możecie tu wejść! Nie wolno, nie wolno! Wracać, wracać! Wracać, hej! Hej, hej, co się dzieje z dmuchańcami? O nie, o nie, o nie, muszę, o, co się dzieje? O, nie.
Co się stało z dmuchańcami?
Nie wiem. Zapytajmy Alexa.
Dobra, napompujmy.
Możemy ci pomóc, Alex?
Pewnie chodźcie. Tak, udało się, daliśmy radę, dzięki.
Bardzo proszę.
Dzięki bardzo. W zamian możecie się pobawić, ale bądźcie ostrożni. Będę miał na was oko. Tak, haha. Jason gotów na wyścig?
Tak.
A ty?
Tak.
5, 4, 3, 2, 1, start!
I gotowe. Pa, pa.
Jestem detektyw Alex i witam w szkole dla detektywów. Nauczę was, jak być detektywem. O nie, nie ma studentów.
Jason się spóźnia na szkołę detektywów.
Jestem spóźniony.
Jason, spóźniłeś się. Zasada numer 1 w szkole. Zawsze bądź na czas. Siadaj.
Przepraszam, to się nie powtórzy. Teraz będę detektywem. Jestem gotowy do pracy. Jaka jest pierwsza lekcja, szefie?
Pierwsza lekcja jest o sprzęcie detektywistycznym. Dobra, co to jest?
To jest walkie-talkie.
Dobrze, walkie-talkie. Co to jest?
Łatwe. Kamera.
Dobrze. Co to jest?
Odznaka.
Dobrze, zdałeś. Idźmy dalej.
Tak, to było łatwe.
Dobra, jeżeli chcesz być detektywem, musisz być szybki. Dlatego musisz pokonywać przeszkody, pokonać mnie i wygrać. 3, 2, 1, go! Ho, ho, ho! Ho! Jestem szybszy. Ho, ho. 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 Dobra. Celpal! To! O, dawaj. O!
Tak, wygrałem!
Wow, wygrałeś, Jason, dobra robota. Pokonałeś mnie.
Czy to oznacza, że zdałem drugi test?
Tak. Fantastycznie ci poszło. Teraz chodźmy, ostatni test. Detektywi zawsze pomagają ludziom. W tym ostatnim teście musisz pomóc tej pani. Co się stało?
Straciłam diamenty.
I musisz je dzisiaj znaleźć. Jason, użyj sprzętu. Chodźmy.
Dobrze, jakiego sprzętu potrzebuję? Do czego to? Nie. Może to i to. Tak.
Znalazłem! Tak, jestem super detektywem. Znajdę wszystko!
Dobrze, Jason, znalazłeś diamenty?
Tak! O, moje diamenty! Dziękuję!
Dobra robota, zdałeś wszystkie testy. Teraz jesteś prawdziwym detektywem!
Tak! Dzięki za oglądanie. Budujmy! O nie! Moja budowla! Alex, co ty zrobiłeś?
O nie! Sorry, Jason.
W porządku. Super!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O! O nie!
Alex, uważaj!
O nie, mój błąd.
Pobawię się robotami.
O nie, nie znowu to.
Okej, Alex. Musisz iść na trening piłki nożnej. Wiesz? Tak.
Sorry, Jason.
Okej, ale musisz grać lepiej w piłkę nożną, żeby być super graczem. Dobra, Alex. Pierwsza lekcja. Kontroluj piłkę. Naśladuj mnie.
Dobrze, nauczycielu. To było dobre, moja kolej.
Dawaj!
Tak, dałem radę.
Dobra robota, Alex. Ćwiczenie numer 2. Podbijanie piłki.
Raz, o!
Dawaj, Alex. Dasz radę!
O, raz, o, no nie! No, ciężkie. Raz, dwa, o, o, o! Nie dam rady, Jason.
Dawaj, Alex. Skup się i trenuj. Dasz radę!
Dobra, zrobię to. Uwierzę w siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Tak!
Świetna robota, Alex. Czas na karne. Stoi tutaj.
Dzięki. O nie.
Nie, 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 nie. Spróbuj jeszcze raz.
Muszę lepiej.
Dawaj, Alex, spróbuj bardziej.
Dobrze, teraz się uda. W końcu strzeliłem pierwszego gola, tak!
Super, Alex! Świetnie, Alex! Jesteś lepszy w piłkę nożną!
Dzięki. Pa!
O tak! Super!
Uwielbiam rower!
Tak, tak, wygrałem!
Haha!
Co to za dźwięk? Alex jeździ na rowerze. Ja też chcę jechać na rowerze. Pojadę samochodem. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie! O nie, bateria się wyczerpała. No nie, wezmę innego. Super ciężarówka! Nie chcę odpalić. O, jest fajny koń. Jadę. Co za problem? Jesteś głodny? Nie chcę jeść. Może się pobawię z nim?
La, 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 la. La, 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 la. Cześć, Jason.
Cześć. Wow, fajny rower. Chcę taki. Alex, czekaj!
Co?
Chcę pojechać na twoim rowerze.
Pewnie. Ale czy ty wiesz, jak się jeździ na rowerze?
Nie wiem. Nauczysz mnie, proszę?
Dobrze. Lekcja numer 1. Zawsze w kasku. Proszę. Lekcja 2. Siadaj na rower i utrzymaj balans. 3. Jedź na rowerze, ale nie przewróć się. Dawaj! Jedziesz, jedziesz, jedziesz! Tak! Woo! Krok czwarty. Jedź samemu!
Tak, jadę!
Krok piąty. Zrób okrążenie. Gotowy, Jason?
Tak!
Dobra. 3, 2, 1, już! Woo! Dawaj, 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 dasz radę! Dawaj, dawaj! Dawaj!
Tak, dałem radę, kochani. O nie, muszę wracać, zaczyna padać. A!